Mazda MX-5 na rynku od ponad 20 lat. Przykład na to, że Brytyjczycy wymyślili świetny samochód, ale potrzebowali Japończyków, żeby stworzyli coś w miarę bezawaryjnego, nie niszcząc przy tym oryginalnej koncepcji. Mini Cooper S Roadster na rynku od paru miesięcy. Przykład na to, że Brytyjczycy wymyślili kultowy samochód, ale potrzebowali Niemców, żeby ożywili legendę i stworzyli wariant dopasowany do każdego.
W internecie lubimy porównania, dlatego przyprowadziłem tu dziś moją prywatną Mazdę MX-5 i testowe Mini Cooper S Roadster, żeby zobaczyć, czy kupiłem właściwy samochód. I obiecuję, będzie palenie gumy, ale to później.
Oba samochody są dwumiejscowe, oba mają składane dachy. Mazdę można zamówić z miękkim dachem, ale ponieważ to mój jedyny samochód, wybrałem wersję hardtop z myślą o zimie. Ale nawet miękki dach w Maździe składa się o wiele łatwiej niż w Mini, w którym trzeba się nieźle napracować. Sugeruję zamówienie opcjonalnego elektrycznego mechanizmu zamykania dachu. Kokpit Mazdy jest prosty, ale funkcjonalny. Nie brakuje mi w nim niczego. Z kolei w Mini, jak to w Mini, jest pełno wszystkiego, plus za dodatkową półkę za fotelami, co prowadzi nas do walorów praktycznych. Pakowanie się nawet na weekend w Maździe wymaga samokontroli. Jedzie tylko to, co najpotrzebniejsze. Bagażnik Mini jest o około 100 litrów większy. Jest też miejsce na narty. Nie ma lipy.
Mazda napędzana jest dwulitrowym, wolno ssącym silnikiem benzynowym o mocy 160 koni mechanicznych. Ten silnik uwielbia być wciągany na wysokie obroty. Wtedy wyciągamy z niego to, co najlepsze. Skrzynia biegów ma krótkie przełożenia, krótki skok, ale wbijanie biegów wymaga pewnej siły. Wbrew temu, co twierdzą niektórzy, Mazda MX-5 to nie zabawka, to prawdziwy sportowy samochód. I jest jeszcze kwestia tylnego napędu, który sprawia, że samochód jest wypychany z zakrętu i aż prosi nas, żebyśmy następny łuk pokonali jeszcze szybciej.
Co ciekawe, w MX-5 jest ciszej, kiedy jedziemy z otwartym dachem niż z zamkniętym, kiedy we wnętrzu rezonuje dźwięk znajdującego się tuż za fotelami dyferencjału. Mini Cooper S to zupełnie inna para kaloszy. Cały ten samochód jest jak kogut przed walką. Dużo pokazuje, ale też sporo potrafi.
Silnik w Mini ma pojemność zaledwie 1,6 litra, ale dzięki turbosprężarce Twin Scroll wydaje z siebie aż 184 konie mechaniczne. Jest też znacznie bardziej elastyczny niż silnik w Maździe. Do Mini można jeszcze zamówić dodatkowy przycisk, to jest mój ulubiony przycisk w tym samochodzie. Jest na nim napisane Sport, ale tak naprawdę powinno być na nim napisane Wrum, bo po jego naciśnięciu otrzymujemy takie oto efekty dźwiękowe.
Mógłbym tak cały dzień. O.
W chłodny dzień jak dziś, w Mini bardziej niż w Maździe czuję na karku zimne powietrze. Pozostaje jeszcze kwestia napędu. Mini ma napęd na przednie koła, przez co przy tej mocy na nierównej nawierzchni będziemy mieli problem z utrzymaniem kierownicy. Na papierze Mini jest szybsze i bardziej sensowne od Mazdy. Wysoka pozycja za kierownicą jest łatwiejsza w życiu codziennym, a z Mazdy trzeba nauczyć się wysiadać z godnością. Mini można też spersonalizować, ale wszystkie te gadżety sporo kosztują. A cena wyjściowa Cooper S Roadster jest i tak odrobinę wyższa od MX-5 z pełnym wyposażeniem. Czy dokonałem dobrego wyboru, kupując MX-5?
Oczywiście, że tak. Mini tak nie potrafi.